Prywatny dom, drapacz chmur, huta, stadion, szkoła, szpital. Co je łączy? Bez sprawnej instalacji elektrycznej byłyby dla nas właściwie bezużyteczne. Za montaż instalacji, jej izolację, konserwację i naprawę odpowiadają technicy elektrycy. Krystian Zając jako nastolatek pracował dorywczo na budowie. Podglądał pracę elektryków i sam także wybrał ten zawód.
Powoli zapoznawałem się z specyfikacją elektryki i tak zacząłem pracę na stałe.
Andrzej Zając pracuje jako elektryk już od ponad 20 lat.
Ja nie skończyłem szkoły elektrycznej, tylko dokształcałem się właśnie. To były kiedyś lepsze czasy, bo można było się doksztalić właśnie na budowę.
Krystian i Andrzej Zając pracują w firmie, która zajmuje się wykończeniami budynków i montażem instalacji elektrycznych. Właścicielem firmy jest Igor Janiak, z zawodu także elektryk.
Zapisałem się do szkoły, skończyłem szkołę technikum elektryczne, zrobiłem sobie kurs sepowski, więc generalnie mogę robić w mojej firmie szkolenia też ludziom, bo też BHP zrobiłem, żeby już dodatkowych firm nie brać na szkolenia okresowe BHP, więc mogę to sobie u mnie w firmie wszystko robić, tak jak podbijać gwarancje na podłączenia różnego rodzaju sprzętu elektrycznego, co w tej chwili jest wymagane.
Technik elektryk odpowiada za stan urządzeń elektrycznych. Diagnozuje też stan instalacji elektrycznej, izoluje ją, zabezpiecza przed zwarciem lub przeciążeniem, a kiedy trzeba, konserwuje i naprawia. Każdą z tych prac zaczyna jednak od dokładnego studiowania planów architektonicznych i budowlanych.
Na każdym planie jest coś tam zaznaczone: rura gazowa, rura hydrauliczna, przewody internetowe, przewody światłowodowe, więc też trzeba uważać na to, żeby po prostu sobie nie zrobić dobrze, a komuś nie zaszkodzić, tak?
Tego, by w pracy trzymać się planów, Igor Janiak wymaga też od swoich pracowników.
To jest podstawa, czytać plany ze zrozumieniem, gdzie mamy obwód pociągnąć, gdzie mamy włączniki, na jakiej wysokości, Tak naprawdę z której strony, czy to są włączniki schodowe, czy to są włączniki zwykłe, podwójne. No, wszystko mamy opisane w legendzie projektu.
W zawodzie elektryka konieczne są zdolności manualne, dokładność i cierpliwość. Liczy się też umiejętność pracy w zespole.
Jeżeli jest team zgrany, to ta praca postępuje bardzo szybko, wtedy widać efekty tej pracy i nikt do nikogo nie ma pretensji, że dlaczego ja zrobiłem tak, a bo ten mi kazał, no to team to jest team, to jest jak jedna ręka.
Nie rób niczego pod napięciem. Tej najważniejszej zasady trzyma się każdy dobry elektryk.
Może się stać jakieś trwałe kalectwo, owszem, bo są też napięcia wyższe niż w mieszkaniach, a to może zabić człowieka, tak?
Skrzynka z narzędziami elektryka jest pokaźna. Wiertarki, noże, obcinaki, przewody i kable, kondensatory, oporniki, omometry, mierniki prądu, lutownice i zgrzewarki.
Kombinerki izolowane, kontrolkę i sprawdzić, czy jest prąd, czy nie. W tym momencie można zacząć rozciągać nowe przewody w danym pomieszczeniu. Po skończeniu trzeba podłączyć bezpiecznik, posprawdzać wszystko. No i jak jest wszystko ok, nie wyrzuca różnic prądowych, to oddajemy lokal.
Bez prądu nie potrafimy się dziś obejść. Dlatego elektrycy potrzebni są niemal wszędzie, w zakładach energetycznych i elektrowniach. Pracują przy wielkich inwestycjach budowlanych i przy remontach mieszkań. Nie ma takiej gałęzi gospodarki, która mogłaby się rozwijać bez niezawodnych instalacji elektrycznych. Otaczamy się też coraz większą ilością urządzeń zasilanych prądem. Ofert pracy dla elektryków na pewno więc nie zabraknie.
No teraz to jest dużo nowości właśnie powchodziło, bo kiedyś były no, zwykłe korki. A teraz to właśnie te styczniki przeciwporażeniowe się stosuje. Kiedyś tego nie było, kiedyś to całe mieszkanie chodziło na jednym bezpieczniku albo na dwóch. No. I to właśnie było przeciążeniówki. Także teraz jest dużo lepiej. Skrzynkę się zakłada, przewody się nowe daje, bo kiedyś to były inne przewody. Tam dwuprzewodowe, a teraz się robi trzy przewody, się ciągnie, jedno od razu uziemienie, zero i fazę. Także teraz jest dużo, dużo jest, no lepiej teraz.